Czy zamierzasz zasypać spamem kogoś, kto cię zdenerwował? Może chcesz tylko trochę komuś poprzeszkadzać lub zniszczyć jego stary telefon, który ledwie uruchamia przeglądarkę? Jeśli tak, to źle trafiłeś. Takie zachowanie w internecie jest złe, ale i tak pokażę ci, jak to zrobić. Zapraszam do oglądania. Do naszego projektu będziemy potrzebowali biblioteki Selenium. Jeżeli jej nie znasz, zapraszam Cię do obejrzenia jednego z moich tutoriali. Oprócz tego, jak pewnie zauważyłeś, utworzyłem tu wcześniej drugi plik, w którym znajduje się tylko słownik z loginem i hasłem na konto Facebook oraz link do Messengera. Ten plik również zaimportuję. Na początek zainicjuję nasz webdriver. Następnie stworzę pierwszą funkcję, której celem będzie otworzenie Messengera i zalogowanie się. Wystarczy więc, że wpiszę driver get. Adres URL mam zapisany w drugim pliku, stamtąd go użyję. Wywołam tą funkcję. Jak do tej pory wszystko działa poprawnie. Teraz na tej stronie muszę zlokalizować pole tekstowe loginu i hasła. Wykorzystam tu ich xpath, które wyglądają w ten sposób. Kiedy już znajdę to pole na stronie, wprowadzę do niego login funkcją sendKeys. Login zapisany w drugim pliku uzyskam w ten sposób. Podobnie zrobię z hasłem. Ja umieściłem w tych nawiasach elementy słownika, tylko dlatego, żeby moje dane logowania nie były widoczne dla oglądających. Ty w tym miejscu zwyczajnie umieścisz swój login i hasło. Kiedy już wszystko jest wpisane, pozostaje kliknąć przycisk Zaloguj. Można go znaleźć w takim xpath. Żeby go nacisnąć, użyję funkcji click. Sprawdźmy, jak to działa. Doskonale. Wysyłanie wiadomości będzie odbywało się na podobnej zasadzie. Znaleźć pole tekstowe, wprowadzić tekst. Znaleźć przycisk, nacisnąć go. Utworzę nową funkcję send message, przyjmującą tekst jako argument. Do pola tekstowego użyję takiej xpath. Wygląda nieco dziwnie, ale działa. Teraz send keys i nasz parametr. Pozostaje jeszcze kliknąć przycisk wyślij, który można znaleźć taką xpath.
I oto działający program. Musisz przyznać, że to nie było trudne. Teraz mogę użyć funkcji send message, aby wysłać dowolną wiadomość. Lub wiele wiadomości. Na przykład nieskończenie wiele.
Oczywiście pamiętamy, że takie zachowanie jest złe i narusza zasady netykiety.
Jeżeli pojawia Ci się błąd element not interactable, proponuję dołączyć do kodu funkcję sleep z modułu time i w tym miejscu zatrzymać program na jakieś pół sekundy. Teraz powinno zadziałać. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Jeśli tak, możesz zostawić łapkę w górę i komentarz. Do usłyszenia.